No dobra. Idziemy dalej. Niam, niam, niam. O, na szczęście muzyki nie słychać, jak moja siostra słucha. Ja już słucha i bardzo głośno się dziwię, że jej nie słychać na nagraniu. Ale chyba jest dobrze. No dobra, musimy porozmawiać z Zoltanem o Scoia'tael. Poczekajcie chwilę, dajcie mi zobaczyć, bo nagła śmierć to jest, gdy zginie się raz, to nie można już ten... To już koniec. No, będziemy kontynuować na trudnym. Chciałem zobaczyć, czy jest na pewno trudnym, bo jest cały czas łatwo. A nagła śmierć jest za dużo znowu. Oh fuck. Bad bitch. Czy mnie wziąłem z zaskoczenia? A mu nie wyszło. Coś jeszcze? Nie wiem, po co tego użyłem, ale okej. Wow, wow. Broni, zacinaj się tak. Ten cholerny fraps jest potworny normalnie. Aha, dajcie mi chwilę, dobra, zaraz wrócę. Dobra, chciałem tylko zobaczyć, czy UB próbkowanie jest przypadkiem włączone, ale okazało się, że nie jest.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Zoltan. Co Wiedźminy jedzą, tak, wiemy, wiemy. A wielkie jaja Wejopetisa, nie wiem. Nie wiem, co jedzą Wiedźmini. I czemu ta podłoga wygląda tak potwornie. Załaduj się. No. Co tam? Co tam?
Muszę się dostać do Iorwetha.
Zoltan, mam do ciebie prośbę.
Dla ciebie wszystko.
Słyszałem, że znasz okolicznych Scoia'tael.
A, chodzi ci o to, co jakiś fiucio wykrzyczał na rynku.
Muszę się dostać do Iorwetha.
Wiesz, nie myśl sobie, że ze Scoia'tael jestem za pan brat. Iorweth mnie nie cierpi. Dlaczego chcesz się z nim widzieć?
On wie, gdzie jest królobójca.
Iorweth? Przecież to zwykły rzezimiech jest. No, ale dobra. Nie ma co siedzieć na życi. Chodźmy, opowiesz mi wszystko po drodze.
Dobra. Zoltan, chodź.
Prowadź, Zoltan.
Kto ci w ogóle powiedział, że mam kontakty ze Scoia'tael?
Loredo.
Kutas.
A, za to chciał cię powiesić. Za konszachty z wiewiórkami.
Jaki rwał jego mać konszachty? Spotkałem paru, owszem, ale żeby od razu konszachty?
Co wiesz o ich dowódcy?
Mówią, że Iorweth jest szaleńcem, ale Scoia'tael słuchają go jak matki. Wie, skurwiel, czego chce.
Mam nadzieję, że mi powie.
Powiem ci z dwojga złego, Loredo jest większy kutas.
Bo chciał cię powiesić?
Podburza mieszkańców przeciwko nieludziom. Chodzą słuchy, że kombinuje z królestwem Kaedwen.
Pewnie tak.
To bez sensu.
Znaczy tak.
Na co liczę?
Jak to na co? Kaedwen chętnie przyłączy kolejne ziemie i nada Loredo przywileje.
Gubi je czy co?
Chodź, przed nami jeszcze kawał drogi.
<laughs> Zoltan, what the fuck? Przytrzasnąłeś mi twarz prawie. No dawaj. Prowadź. Zoltan.
Ech, długo by opowiadać. Zasrane to życie.
Zoltan, what the hell? Prowadź.
Musimy wejść głębiej w las. Mam nadzieję, że nie zmienili hasła.
Hasła? W co ty grasz, Zoltan? Przecież wiesz, że możesz mi zaufać.
Wiem, ale... Scoia'tael zaproponowali mi dowództwo jednego komanda.
Mhm.
Jesteśmy na miejscu. Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
Ale komu?
Pospiesz się.
Ja Kierkegaard!
Nie zrzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fisstech.
O kurwa.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy. Wiem, co sobie wykombinowali. Byłem tam raz.
O czym ty gadasz?
To miejsce to leże potwora. Wielkiego kurwiego syna z muszlą na plecach.
Krabopająk w tych okolicach? Niemożliwe.
Nie wiem, jak się to nazywa, ale wiem, że jest straszne.
Możliwe.
Wpuścili nas w pułapkę.
Trudno. Idziemy.
No dobra, idziemy go zabić, tego krabopająka, nie ma co. Nie ma się, Zoltan, nie jesteśmy żadnej pułapce, tego krabopająka zmierzczymy. Gdzie ty idziesz, Zoltan? Co? Zoltan? Fuck. Zoltan? Zoltan, nie opuszczaj mnie. Dobra.
Jesteśmy na miejscu. To świństwo grasuje tam na dole.
Nie martw się.
Dokładnie tam, gdzie mamy czekać na Iorwetha.
Nie inaczej. Co robimy?
Dawno nie walczyłem z krabopająkiem.
A ja rwał jego mać jeszcze nigdy. I wcale nie żałuję.
Nie martw się, damy radę.
Poczekaj na mnie.
A ty co?
Zabiliśmy Kościeja, zabijemy krabopająka.
Masz mnie za jakiegoś miękkiego kutasa?
Dobra. Czemu to? Aha, tędy. No zażywamy za mikstury, bo ten krabopająk, z tego co pamiętam, ale wtedy grałem na normalnym, więc nie wiem, czy będzie duża różnica. Jest dość łatwy do pokonania. Zobaczymy, jak będzie.
O tym miejscu mówiły elfy.
To, co się zbliża, na pewno nie jest elfem.
No, czas na ciebie, Geralt.
Więcej was matka nie miała?
Z tego, co mi się zdaje, to jest bardzo podobny do królowych Endriagów. Jeszcze Zoltan jest z nami, więc będzie łatwo. Będzie bardzo łatwo. Zoltan ściąga agro. A my sobie bijemy go od tyłu. Bardzo łatwo było. Lód, poproszę mój lód. Dziękuję. Chodzo!
Piękne przedstawienie, Gwynblade. Zastanawia mnie tylko, po co zadawać sobie tyle trudu, skoro na końcu czeka nierówna walka i pewna śmierć.
Mógłbym zapytać cię o to samo.
Czego ode mnie chcesz, Wadker?
Ale pojechał.
Mów szybko, zanim